Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Shakesów und Fidgetesów. Shakesów und Fidgetesów. Co tu mamy? Pupil, sześciogłowa hydra. A dawaj ją od razu na nerę. Dawaj ją od razu na nerę. Dobrze. Chyba się jednoróg nauczył w końcu uników. Dobrze. Oj. No unikaj. Dobrze. Dobrze. Unikaj. No skubańcu. No dobra, i tak mu siadło lepiej niż trzydzieści razy ostatnie. Pod rząd, twoja gildia jest atakowana. Patrzcie. Wy dopiero co wczoraj się śmiałem, że już blisko, blisko, blisko i... I dostaliśmy w prezencie, dostaliśmy w prezencie sto osiemdziesiąt czci. E, także <clears throat> później w nocy jakoś tak znowu nie siadło, ale jak raz na jakiś czas będzie siadać, to będzie fajnie, będzie fajnie. Już pierwszy raz przełamaliśmy lody. Tutaj Wayfir bohaterem dnia. Dawid dołączył. No i Zuki wykończył, nie? I, ta, i Taper wykończył. Bohater dnia Zuki jednak, nie Wayfir. Ale bardzo fajnie, sto osiemdziesiąt czci sprezentowane, więc dziękujemy, dziękujemy, polecamy się na przyszłość, atakuj ta dalej. Raz na jakiś czas wtopita to... <clears throat> to spadnita. <laughs> To spadnita. dwa osiem dwa dziewięć trzy, także dziękujemy. Zdarzył się ten pierwszy moment, pierwszy raz obroniliśmy się przed Knightsami i to jest dobre, i to jest dobre, bo to jest oznaka tego, że coś się dzieje, że coś się dzieje, że jednak jakiś tam rozwój idzie. My mamy topkę zdecydowanie lepszą, gorszy mamy środek i to jest problem, że <clears throat> dużo ludzi po prostu jak przychodziło, czy przychodzi, to daje się im szansę, bo mają niskie levele czy coś tam i oni później idą, nie? To jest tak, że najpierw się dziwią, że ich się nie chce przyjmować, przecież są tacy fajni, <clears throat> a później tak idą, nie? I wtedy nie piszą, że już nie są fajni, że sobie idą, tylko po prostu bez słowa idą, dlatego ja już się nie przejmuję takimi rzeczami, jak ktoś mi wypisuje jakieś rzeczy, to przede wszystkim mnie interes gildii interesuje, a nie jakieś głupie P W, które w większości i tak są kłamliwe, nie? Albo inaczej, albo <clears throat> nie oznaczają nic na przyszłość, tak? Są po prostu, bardzo dużo ludzi takich było tutaj, że przychodzili po prostu na trzysta czterdziestym levelu, a na trzysta siedemdziesiątym sobie szli dalej, nie? <clears throat> Takich ludzi nie szanuję, takich ludzi mam pełną listę. Generalnie wszyscy, którzy kiedyś tu byli i odeszli, albo zostali wywaleni za nieaktywność, są tutaj, tak? Są tutaj i już nawet nie napiszą nigdy do mnie, czy mogą do gildii, a jak się pojawią w gildii, to jak przele-, raz na jakiś czas sobie przelecę listę, bo ktoś tam doszedł czy coś, jak tu widzę, że wrócił, to od razu dostaję kika na mordę. Od razu dostaję kika na mordę. Że jak widzicie, dużo takich jest gwiazd, to ten, ten, widzicie, gdzie, gdzie skaczą dalej, więc no tam akurat gildia skoczków do spamerów elegancko wszystko pasuje, natomiast no Gdzie są, to widać. Albo jak tacy, co przychodzili na chwilę sobie tylko gemy pokopać i wracali, to też już więcej nie przyjdą. Więc u mnie nie ma, <clears throat> u mnie nie ma litości, <laughs> u mnie nie ma litości. Ja wolę, tak jak zawsze powtarzam, gościa, który jest z nami od lat, od początku. Co z tego, że ma niski level, ale ma peta, jest aktywny, ma salkę dwudziestkę i mi taki gracz pasuje, tak? Pamiętacie, był na samym dnie i coś się pnie. To samo co tutaj, tak? Ja tutaj też na W czterdzieści siedem nigdzie nie skaczę, choć pamiętacie, jak mnie przyjmowali, to też właśnie wycierusałem sam dół gildii. A teraz proszę bardzo, jestem już blisko topki nawet gildii. Można powiedzieć, że jestem w górnej połowie gildii i nie wychodzę, czy jest lepiej, czy jest gorzej, czy spadamy z pierwszego, czy nie. Nie wychodzę, bo ktoś mi dał kiedyś szansę, to sobie siedzę, tak? Dopóki jest gildia, to ja jestem w gildii, nie mam zamiaru tutaj skakać ani kombinować. Natomiast tacy, co tam skaczą, to kij im w oko, krzyżyk na drogę, dziesięć osiemset, dziewięć sześćset ładnie. I tyle, no i tyle, i tyle. Kiedyś karma wraca, karma wraca. Kiedyś wam też ktoś będzie skakał. <laughs> Kiedyś wam też ktoś będzie skakał. <clears throat> Dobra, co my tu mamy? Lisek, o, a propos. Światło na światło, czyje światło lepsze? No, skillowe światło Macieja, no, jest dużo lepsze, bo ma skilla, o, jednoróg O P. W pojedynku jednoróg na jednoróg, metro łomot dostało. W W Junior. To ciekawe, że ogniem wygrałem na, <clears throat> na światło. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy i zadowolony. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale, ale spoko. Rozpirkery, rozpirkery. Dobra. Pieniądze, grzyby, pieniądze, grzyby. To mnie interesuje. Pieniądze, grzyby, pieniądze, grzyby. Nie złomy. Ani jednego pieniądza, ani jednego grzyba. Uczciwe. Mm, uczciwe, jest raz grzyb. Ale to za mało, ale to za mało, bo dzisiaj dużo więcej tych grzybów wydałem niż dostałem. I to tak jest kolejny dzień, w którym nam to troszeczkę spada nasze eko grzybowe. I to schodzi już dość wysoko, wyraźnie, już siedem siedem siedem, już nie jest ponad osiemset, więc jesteśmy w krótkim czasie ponad dwadzieścia grzybów w plecy do tego, <clears throat> co się tutaj działo z nami, nie? Dobra, to tu, to tu, to tu i tu. Będzie po trochu. <laughs> Dobra, to na pewno do Jęzogniksa, a to do Szlaufa. No i zobaczmy, ogień, ten ziemia, Heraldon, Paladon, Heraldon. Kurde, moi drodzy, Mind Gamesy, Mind Gamesy, Playa Games <clears throat> przekroczyła wszystkie możliwe progi ostatnio, widzę.
Bo po co mieć jednego peta z dupy, jak można mieć dwa pety z dupy? Pierwszy raz takie coś widzę, żeby i Paladon, i Heraldon dwa pety z dupy, moi drodzy. Dwa pety z dupy to podwójna porażka. <laughs> To podwójna pewna porażka. Dwa pety z dupy, tego się nikt nie spodziewał. Myślałem, że jeden pet z dupy, który się wyświetla, to już jest szczyt wszystkiego. A tu się okazuje, że nie. Tu się okazuje, że nie. trzysta dziewięćdziesiąt dwa. Halo. Please upgrade plate, e, guild pet tu trzeba zmienić na trzysta dziewięćdziesiąt pięć już. Kurde, się tak rozwijamy, że opis gildii nie jest aktywny. Minimum trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Halo, halo. Mm, dobra, <clears throat> poprawione. No to już dawno tu nie zmieniałem opisu, nie sądziłem, że to tak żeśmy urośli o dziesięć leveli średniego. Ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie. Tu nie mam co nakarmić, bo karmimy Maguta, tylko tu nie mam co nakarmić, bo karmimy te dwa. W porządku. Pocztę pokazałem. Do zrobienia nic ciekawego więcej nie pozostało, więc pozostało nam tylko kliknąć sobie do maga. Miliard sześćset osiem, miliard czterysta osiemdziesiąt dziewięć. Boże, sto milionów różnicy. Weźcie mu, dajcie trochę pieniędzy. Temu biednemu magowi. Nie buty. Za buty, za buty on se nic nie kupi. Buty to musi wyrzucić. Dobra, przynajmniej dwa razy grzyby dostał, to jest jakiś atut. No i dostał dwadzieścia milionów, co nie jest dużo, ale lepsze to niż nic. Trzy grzyby to jest przynajmniej pozytywne, bo trzy grzyby to jest, wiecie, wiecie, rozumiecie. Czy druid nie ma tam kibla do spuszczania dzisiaj? On coś niedługo miał mieć, no niedługo coś ma. Klikam to, a jeszcze sto dwadzieścia pięć, dobra, bo Magus to jeszcze dość długo. Na tej dwudziestej piątej, chociaż już pięćset, pięćset na dwudziestej piątej. Zbliża się, ten ma osiemset, siedem, no, trzysta siedemdziesiąt pięć na tej samej aurze różnicy niewiele. <clears throat> Parę epików się dorzuci w sterylne sedesy i się wyrówna, nie? I się wyrówna. Gabinet magii, nic do kupienia. Bardzo słaba wiedźma tutaj, bo pierścienie. Bardzo dobra wiedźma tutaj była, bo buty, butów, jak widzicie, nagle plecak się opróżnił, bo dużo butów miałem, z siedem osiem par. Jeśli chodzi o pierścienie, to tylko sprzedałem te z pachołów, więc no plecak ciągle pełny. Ciągle pełny ten plecak, niestety. Mm, niestety. No ale cóż. Nic nie poradzimy na to. Także szykujemy się na W czterdzieści siedem do spadku sto jeden. Ale ja tak jak mówię, nie skaczę, nie mam zamiaru. <clears throat> Szczególnie, że nie ma dokąd skakać, bo skakać do metro to już lepiej skoczyć w przepaść i się zastrzelić. dwanaście trzysta sześć sześćset, bardzo dobrze. To już lepiej się powiesić niż skakać do metro albo przestać grać, więc siedemdziesiąt milionów na siedmiogłowej hydrze, przyzwoite, przyzwoite. Tak to uważam, moi kochani. I mogę mieć do tego prawo, żeby tak uważać. Trzy walki petów dzisiaj wygrane. Drewniany Joe okazał się być drewniany, bo przegrał na ogień. Okazał się być bardzo drewniany.
Rozpir. Rozpiry dzisiaj mają jakiś dzień rozpira, bo i na, na dru, i druid rozpirem rozpirzył jednoroga i tutaj rozpir wygrał. Mrok na światło wygrał, to też ciekawe. Jakieś się dzieją dziwne rzeczy w tych petach, ale tych dziwnych rzeczy będzie się jeszcze więcej działo. No światło na światło to easy. Jeszcze więcej się będzie w tych petach dziwnie działo w momencie, w którym będziemy mieli mm, ostatnie cztery czy ostatnie pięć petów wykarmione, nie? To będzie się wtedy działo najśmieszniej. <clears throat> Już zaczynamy do tego etapu się zbliżać, nie? No w świetle mamy ostatnie trzy. W zasadzie prawie cztery z pięciu, bo ten już prawie można zaliczać. W mroku mamy, no powiedzmy prawie cztery, więc to też już pomalutku będzie odczuwać, będzie odczuwalne w walce. Jeśli chodzi o ziemię, to nie wygląda za dobrze z tym triceklocem. Jeśli chodzi o ogień, też się pomalutku będziemy zbliżać, także w momencie, w którym będziemy się już naprawdę będziemy blisko tych ostatnich petów na dwieście, to już będzie los nosił wszystko. Będzie los tutaj decydował o wszystkim. Okej, no zobaczmy tutaj ziemię, czy będą dwa pety z dupy. <laughs> Paralel, o, żadnego peta z dupy nie ma, czyli mamy szansę, dobra, mamy szansę, idziemy w to. Szczerbun rozwalił, o cię panie, no klocek jest za słaby, no. Gdybyśmy mieli klocka dwieście, to byłoby easy już, nie? W momencie, w którym Szczerbun tutaj zrobił takie rzeczy. E, <clears throat> a tak to jest uczciwy pojedynek, w zasadzie nieuczciwy, bo on ma uniki, nie? Ale my powinniśmy mieć bloki krytyk, bloki krytyk, bloki krytyk. Nie, przegramy o takie nieznaczne gówno. Dobrze, bloki krytyk, dobrze. Easy, easy. O, i nawet nakarmiłem tutaj wszystko, więc ta cytrynka poczeka na jutro. Easy, moi drodzy, easy. Da się, da się. <laughs> Bez dziewiętnastego peta da się? Da się. Pocztę pokazałem, pokazałem. Kości nie zagraliśmy. Maćku, Maćku.
Dzień dobry.
Czego nie grasz w kości?
Może następnym razem się uda.
W sumie mogłem zostawić dwie monety.
Jak pech, to brawo.
W sumie mogłem dwie monety zostawić. Wtedy.
Brawo.
Yy, dwie klepsydry.
Brawo.
O, ładnie, dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć klepsydr przygarnę zawsze, bo dzięki temu gramy sobie za darmo w złodzieja, nie?
Jak pech, to może następnym razem się uda. Może następnym razem.
Dzięki temu gramy za darmo w złodzieja i to się liczy.
Jak pech, to pech.
No, niestety tylko tyle. Jak pech to Maria Peszek. Yy... No i co nam zostało? No nic nam nie zostało. Robaczki, misiaczki. Coś nam, no nic, no. No wszystko kliknięte. Miliard pięćset dwadzieścia, miliard sześćset osiem, osiemdziesiąt milionów dla maga. Zbliża się weekend Golda, zobaczymy, co się będzie działo. czterysta szósty, czterysta czwarty. sześć leveli wbiliśmy od dwudziestego ósmego marca. Zobaczymy, ile w miesiąc wyjdzie. Do miesiąca jeszcze tydzień. Będzie czterysta siódmy, więc siedem leveli na miesiąc.
To dobrze, to by znaczyło, że w przyszłym roku <clears throat> zaczniemy klikać lochy. <laughs> To by znaczyło, że w przyszłym roku zaczniemy klikać lochy, jeżeli nie spadnie nam średnia drastycznie poniżej tych sześciu siedmiu leveli na miesiąc. Kopalnia siedemnastka niedługo, też fajnie. Pytaliście, czy będę dalej kopał kopalnię? Tak. Będę budował kopalnię, pomimo tego, że mam tutaj klocka? Tak, bo chcę mieć takie same timery, więc obie te kopalnie będą szły, bo ten nie dostał klocka. Poza tym chcę mieć te kopalnie na dwudziestym piątym poziomie, żeby później, jak już będę je budował, móc też kopać gemy. Nie będę miał nigdy już lepszego czasu na budowanie kopalni niż teraz, kiedy nie potrzebuję tych gemów, bo nie potrzebuję się przebierać, bo nie klikam lochów, mm, więc nie będę miał lepszego momentu. Mam poodkładanym po jeden beryl, jakby super broń wypadła jakaś i nic więcej nie potrzebuję. Oczywiście fajnie by było założyć sobie pelerynkę plus sto i tak dalej, ale ani portali nie mam, ani lochów nie biję, do samego P V P nie mam takiej aż konieczności. Natomiast w momencie, kiedy wrócę do bicia już lochów i będę je regularnie chciał bić, to nie chciałbym wtedy marnować czasu na budowanie kopalni na poziom dwudziesty czy dwudziesty piąty. Więc z pewnością do dwudziestego piątego kopalni dolecimy, żeby później móc ją i ulepszać, i kopać gemy równocześnie. To jest nasz cel. I to jest, i tak jak mówię, lepszego czasu niż teraz mieć nie będę, kiedy na nic mi te gemy, bo ani się nie muszę przebierać, ani ubierać pachołków, ani klikać lochów nie klikam, ani nie mam portali, ani nie mam nic, więc no dla mnie to jest najlepszy moment na obydwu postaciach. Ta przerwa w lochach, żeby sobie podnieść w spokoju kopalnię i, i tyle. I przygotować się kiedyś do kopania gemów non-stop i ewentualnie ulepszania kopalni równolegle. Mam nadzieję, że coś zahandlujemy z Wiedźmą do weekendu. Oczywiście w piątek znowu weekend Wiedźmy, więc tak naprawdę jutro już czwartek, więc no jutro jakbym cokolwiek sprzedał, byłoby spoko, a w piątek wywalamy wszystko. To tyle, kochani, trzymajcie się, siemanderko i pa pa!